Hej, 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 siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Watch Dogs i ciśniemy dalej z misją Okruchy Chleba, tak nazywać się będzie nasza kolejna misja, w której pewnie będziemy się zbliżać do Iraka. To jest pewnie główna <clears throat> postać <clears throat> ogólnie w tym akcie.
I'll need to move carefully. If I can count on anything, Damien will be working an angle. He's got another agenda. Okay, right now I need that briefcase.
Tak jest, potrzebujemy teczkę, trzeba będzie ją pewnie jakoś znaleźć. Śledź teczkę z aukcji, patrz, czy nie zostaje przekazana.
Boss wants me to explain just how important this is. You're not just carrying a case of
No ja, dobra, to jak ja mam to niby zrobić?
carrying the future of our business. Background checks, indiscretions, tendencies, everything Quinn needs to keep his guests loyal, right?
Dobra, kamery. Śledź teczkę, nie daj się wykryć. Aha, dobra, nie ma problemu.
Pretend this thing is full of solid fucking gold bricks.
Okej, porozmawiali tam sobie i teraz ten będzie... Ale którędy on będzie, będzie szedł? Aha, to on nas nie wykryje. Wykryć mogą nas tylko e, ci ludzie oznaczeni na czerwono. O, jeszcze telefon mamy.
Do you see the case?
I do, it's moving. Wait, I can't believe it.
What?
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit. A briefcase swap, really?
Do those actually work?
Never seen one of these. Why are they doing this? Did they fool C T O S?
Anybody watching through a monitor would see every swap.
They're trying to confuse the detection software. Interesting.
Dobra. Myślałem, że już dam dupy, bo tamten jakoś mnie, mnie grubo widział. Ale teraz wystarczy śledzić. Aha, i oni będą sobie tak przekazywać to teraz. Dobra, ja stanę z boku, on pewnie będzie tutaj wracał. O nie, tam mnie ktoś widzi, ale już nie widzi. Dobra, teraz z tej strony mnie widzą. Dobra, odchodzę, <laughs> ale jestem blisko, no skurczysyny. O nie. Dobra, teraz z każdej strony mnie widzą. Dobra, dawaj, połóż tą teczkę. No i co teraz będzie się działo? Aha, na, na łódkę tą teczkę daję, czyli pewnie będzie pościg za łódką, tak?
Śledź łódź przewożącą teczkę. Dobra, ale jak ja mam ją śledzić?
They got the case on a boat heading upriver. They got a bike here. I'm gonna follow.
Aha.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
Dobra.
What do you have nearby? My guess, this will be a short trip. There's another drop for another pickup.
Okay. No. No. Wait. There's an old marina, bought by Lucky Quinn in nineteen sixty-seven.
That's gotta be it.
Says it's been closed to the public since the eighties.
No i dobra, śledzimy sobie na motorze teraz łódkę. Zobaczymy, gdzie tutaj wymyślą, żeby pójść. Dobra, nikogo nie chcę tutaj rozwalić. Ale poszli! Ale poszli! Dobra, dawaj, trzeba go gonić. Dobra, metry się zbliżają, to dobry znak. Wow! Ale grubo! Dobra, gdzie teraz? Oj, na pewno nie tutaj. A na jednym kole, a co? Dobra, widzą mnie, ale tak na razie nie wiedzą, że to jestem ja. Bo jestem daleko. Dobra, ale co teraz, bo ja nie mam łódki. Aha, dobra, oni tutaj pewnie nie odjadą gdzieś daleko, raczej nie odpłyną. A co jakbym wsiadł do tej łódki? Ciekawe, czy bym mógł ich tak gonić, ale tutaj trzeba tym motocyklem, o to chodzi w tej misji, dlatego był tak podstawiony tam. A oni tam chyba stanęli. O nie, gubię cel, gubię cel. Kurde. Dobra, jedziemy dalej. A, oni tam wjechali. Dobra. E, zlokalizuj teczkę, nie daj się zauważyć. Okej, nie ma problemu. Tutaj trzeba wjechać. Dobra, opuszczasz tę misję, ale już wracamy. Aha, i już tutaj widać przeciwników. Dobra, co z tą platformą? Zhakuj, aby obrócić most. Ale co ja mam zhakować? Dobra, chyba zsiądę już. Co ja mam kurwa zhakować? Wykryto słaby punkt. Ale tutaj żadne linie nie biegną, no to jest... Y... Jak na razie, jak na razie nie wiem, o co chodzi, ale dobra, chyba tędy można. No, tutaj normalnie nie ma żadnych mostów. A, jest też platforma. Dobra, ale jak ja mam nie dać się, się zauważyć, jak oni już tutaj stoją?
Proszę bardzo. <gasps> No i wpadłem jeszcze do wody, zajebiście. Ale dobra, damy radę. A czy ja mogę do tego jakoś wejść? Mogę. Dobra, kucaj ziomek. No i lecimy żurawiem. Aha, to nas chyba na drugą tutaj całkiem stronę. Da, czy nie? Tutaj, tak? Dobra. No już jest inaczej, już jest lepiej. Dobra, tego można rozproszyć. Mamy kamery. Dobra, podepnijmy się pod kamerkę. Tam jest następna. Dobra, co my tutaj mamy? Trzeba chyba jakoś wejść do środka, ale dobra, jest kolejna kamera. To można wysadzić, ale wysadzać nie chcę. Coś tu jeszcze można było zrobić, widziałem. Tutaj mo- można to wysadzić. Tutaj kolejna kamera, dobra. I jest kamera. Dobra, czego ja mam tutaj użyć? Aha, teczki. Aha. Dobra, czyli po prostu mam tutaj sobie ją wziąć. No zlokalizuj. No zlokalizowana jest, ale... Mm. O nie, wysadziłem go. Kurde. <laughs> Boom. Pięknie. Dobra, ale czy oni już wiedzą, że ja tu jestem? Tutaj jest jeszcze jedna kamera. Może wezwać posiłki. A, tutaj jakbyśmy ich... Dobra, to trzeba po prostu patrzeć, gdzie oni są i na, jak najwięcej ich zabić za jednym razem. Tutaj jest ich trzech, czyli dobra, zaraz wysadzimy, coś mi się wydaje, dawaj. <clears throat> Nie wyrzucaj, nie wyrzucaj! Nie zdążysz wyrzucić czterech! Jest, pięknie. Trzech udało mi się zabić, ale tamci dalej żyją. Dobra, tego można teraz wysadzić. Pięknie! Dobra. Sporo ich już padło. Zobaczmy jeszcze raz. Dobra, wszyscy teraz są tam, czyli... Tutaj chyba można coś wysadzić. Dawaj! Ajajaj. Nie zabiłem ich. Kurde. A tutaj niech podejdą. Właśnie, właśnie. Dawać tutaj, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Dobra, ale tylko jeden padł.
Tutaj nic więcej nie ma. Tutaj mamy ich trzech. Ty, tylko trzech. No to dobra, z trzema to ja już mogę sobie powalczyć normalnie. Ale trzeba zmienić broń. Eee, właśnie, karabin sobie weźmy. Dobra, ten padł. Chyba usłyszeli strzały. No dawaj, przeskakuj stąd. Dobra. Tylko dwóch ich tutaj jest, to, to normalnie damy radę. Strzał w główkę pięknie i został ostatni, który już tutaj się chowa. Boi się. Jeszcze żyje! Dobra, po wszystkim. Nikogo już tutaj więcej nie ma. A ja teraz zobaczę, co tutaj możemy sobie mniej więcej wziąć. A nic, bierzemy teczkę i uciekamy stąd. A co w teczce? Robimy zdjęcia. Ja to tylko chodziło. O, to było to wszystko.
I'm sending the guest list from the case. Whatever this auction is, club's not taking chances. Security will be tight.
Okay, so we'll find you a suitable identity. Not a regular.
Someone from out of the country. A guy they won't recognize.
Okay. Okay, this one. Can you pull off a Mister Pang?
I don't think so. Any Europeans?
Nicholas Crispin, thirty-two years old, expat American, hasn't been back in twelve years.
That's the one.
Oh my God, they list his preferences. This man is sick and filthy rich too.
Will anyone miss him?
What do you mean, miss him?
Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive.
Oh. No, I guess not.
My sister's missing, Clara. I'm gonna do whatever it takes to get her. Listen, if this is too much for you, you can walk away. I'll understand.
No, I'm fine. Nobody's going to miss this dog.
O, zabiłem go.
This is a good match. He's supposed to pick up his car at the dealership.
All right. I'll meet him there.
Dobra, jest misja zakończona. Dobrze, że udało nam się ją zakończyć w miarę szybkim tempie. No ale co dalej? O Jezus, znowu ją zabiłem, a nie, zraniłem tym razem.
Hi, this is Aiden. Jack.
Dobra, już, już, tylko sobie tutaj damy do zadania. Kampania, dobra, to jedziemy.
Jack's uncle. I want to make sure things are going okay there.
First, I want to know if things are okay with Nikki. We haven't heard from her.
She's still working things out. She just needs a little more time.
Well, Jackson misses her terribly. She should at least give him a call. I can tell he's restless. He's not happy here.
I understand. And I'll let her know. You have any problems with Jax, anything at all, if he wanders off or anything, you call me right away.
I will. You take care of that sister of yours.
Yeah, I am.
Dobra, zatroszczmy się o siostrę, jedziemy do następnej misji. Ciśniemy, tak ciśniemy właśnie z tą grą jak teraz. Bo wszystkie zadania poboczne w sumie już wam pokazałem, tak więc wiecie, jak to wygląda i... No już wam to mówiłem właśnie nie jeden raz, że ja nie jestem taką osobą, która lubi gry na sto procent przechodzić, po prostu chcę czerpać radość z gry i tak dalej, a nie, że muszę coś tam zrobić, na przykład, nie wiem, zrobić te czterdzieści zleceń Mahera czy tak dalej. No co ty, nic na siłę. Tak więc jedziemy dalej z misją główną i zobaczymy, co tutaj dalej się będzie działo. Spójrz w otchłań. Zhakujmy jeszcze tego, po klucz systemowy. I dobra, rozpoczynamy misję.
Shit. Keep forgetting Claire's not used to this. I'm gonna scare her off if I'm not careful. Crispin's my ticket into the auction and my only shot at getting close to Iraq. He needs to disappear.
Dobra, czyli musimy ko- kogoś tutaj chyba zabić. E, zhakuj skrzynkę C T O S-u, aby znaleźć Crispina. Dobra. <laughs> Ale się zablokowałem. Dobra, nieważne, tego nie było. Tutaj jest chyba jakieś przejście między budynkami. O, dawaj jeszcze, zhakujemy go. Zhakowaliśmy piosenkę, jeszcze dwadzieścia do zhakowania. Ale dobra, tam już są obrońcy.
That place is too exposed. Better go in quietly.
Dobra, wchodzimy po cichu. Dobra, tutaj raz. Tutaj raz. Aha, i z tej strony jeszcze, no to dobra, nie w tą stronę. Tutaj. A, nie udało się. Wykryto włamanie. Sektor sieci zresetowany. Dobra, jeszcze raz. Eee, boom. Boom. Eee, tak. Tak. Jestem, dobra, zostało tam kilka chyba sekund. Dobra, co teraz? Crispina trzeba znaleźć.
Sure does purr, doesn't
It? Exotic and fast.
To chyba będzie ten gościu, co kupuje samochód, o ten właśnie.
Mister Quinn didn't know which color you'd like, so um, you can take whichever.
Co tu się dzieje, kurwa? Weź, dawać mi tu jakąś akcję, a nie. Patrzymy sobie na samochodziki. No ale fabuła musi być.
It's that one, right? Get it ready for when I return.
To wybrał. Ale taki starszy gościu to w sumie się nie dziwię. Dobra, co teraz?
Must have a schedule or something on his phone. Can't let him get away.
Heard stories about this fuck. Sick ones.
Czyli to jest Crispin, czy nie? Kto to jest? Nie, to nie jest Crispin.
So why even associate with him? You ask me, he's just getting a foot in the door.
A, dobra, po prostu muszę tam chyba wejść i obezwładnić go. Dobra, wejdźmy sobie tędy. I czy będzie tutaj jakieś przejście? Uuu, za dużo ich tu jest. Aha, to... A może sobie wejdziemy tędy? Da się? Nie, nie da się. Dobra, tutaj od tyłu. Czy tutaj jest jakieś wejście? Ale od razu strażnik stoi. Dobra, czyli wszystko trzeba będzie załatwić od tej strony. Czyli po prostu no rozwalić chyba wszystkich, bo tutaj się nie da inaczej przejść. Kurde, nie tu. No to dobra, rozpoczynamy. Strzał w głowę, strzał w głowę. O, jak dostałem! A tamten, y, aha.
Can't let Crispin escape.
Dobra, dawaj tutaj jakiś samochód. Jak na złość nie ma żadnego samochodu. Dobra, jest y, motocykl. No to jedziemy. Pięknie, udało się powstrzymać jednego ze ścigających. Ale trzeba obezwładnić Crispina.
We're here. We'll take this prick down.
Dobra, jest Crispin. I co my teraz możemy z nim zrobić? Patrz, przebił się przez to. Dobra, gdzie on jest? Ucieka z buta! Dawaj go, dawaj go! Bo do mnie będą strzelać jego kolesie zaraz. O, właśnie, już strzelają.
Dobra, obezwładniony. Zhakuj telefon. Dobra, już najpierw muszę się pozbyć jego tutaj kolesi chociaż.
Mister Crispin, I'm not gonna pussyfoot around you like my associates do. I've been tasked with handling you, so I know all about your hobbies. You wanna break the girls? That's your business once you're out of the country, but you will not put Mister Quinn at risk while you're in Chicago. We've lined up a gift for you at the Infinite ninety-two. Ask for the Poppy Special. That's where you'll find your invite to the auction.
Czy dwóch pokonaliśmy? Tak jest. <laughs> Dobra, udało się.
Looks like Crispin was on his way to pick up something called the Poppy Special. It's at a club called Infinite ninety-two.
Infinite ninety-two. No official listings. I see mention of it in some threads here. Oh, looks like it's a gentleman's fetish club. Underground, of course.
So the Poppy Special is a woman.
That fits the profile Quinn had on Crispin. I doubt Poppy would have survived the meeting. What kind of auction is this?
I think we both know the answer to that. I'm going to the club now. Crispin's invite is there.
Dobra, dotrzyj do prywatnej loży Infinite dziewięćdziesiąt dwa. Tak więc myślałem, że to już będzie koniec zadania, ale nie, myliłem się grubo. Dobra, weźmy sobie to autko szybsze. Zaparkuję jak człowiek. Dobra, może być. <laughs> No i dawaj, tym się będzie jechało dużo przyjemniej. Jest moc. Dobra. No to lecimy do tego domu aukcji i zobaczymy, co tam się będzie działo i czy możemy teraz podejść Iraka. Czy wszystko będzie gotowe, a może Czarnuszek e, się rozjebie na nas. Nie będzie tak łatwo. No zobaczymy. Na razie jesteśmy w trasie, tak więc możemy teraz tylko gdybać. Ale dojechać trzeba. Dobra, jeszcze nieco ponad kilometr. Spróbuję bez tutaj żadnej rozwałki, ani w nic nie uderzyć. Nikogo nie rozjechać. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Taki challenge podczas... Uwaga! Dobrze! Dobrze, ajej, ajej, aj. Zawracamy. A tędy też bym w sumie dojechał. No ale dobra. Tędy chyba jest bliżej.
Southbound train arriving.
Uuu, dobra, to nie wyszło. No tutaj ręczny troszeczkę inaczej działa niż w innych samochodach. O Jezus, kurwa. <laughs> Nie no, ja nigdy się nie nauczę prowadzić, nie ma szans. <clears throat> Ale dobra, jesteśmy już chyba powoli na miejscu.
Kurwa, w przystanek będziesz wchodził. Dobra, to gdzie teraz to trzeba? A, tutaj można było wjechać samochodem, no dobra. No okej, jestem, to zobaczmy.
All right. Here I am, all monstered up for the monster ball. Okay, just keep your head, say as little as possible. Crispin's as fucked up as they say. I'm gonna draw attention. Just find the auction invite and get out.
No to zobaczmy, co tutaj się będzie działo.
Your Poppy special.
Very good, Mister Crispin. A signature dish prepared especially for you. We'll hang on to any weapons. Mister Crispin, right this way, please. What happened to the guards assigned to you, sir?
They couldn't keep up.
Ale grubo. Dobra, idź za gospodarzem. No to idziemy. O ja, co tu się dzieje? Czy to jest... Nie, myślałem, że to jest ten czarnuszek. Boogeyman, czy jak mu to było? Heh! Widzę, że tutaj grube są plotki na temat Crispina.
Mister Quinn wanted to ensure you're comfortable. On his behalf, we offer you a special gift. Please, enjoy as much as you like.
Jakaś dziwka, czy co?
So you're my special gift, are you? What's your name? Poppy?
O ja, co to jest?
I know about you. What you do to girls.
No, it's not.
No, tatuaż.
It's okay.
Podejrzany tatuaż.
I'm done.
Dawaj ją! Pięknie.
Mister Crispin, is everything to your liking?
You interrupt me again and you're next. I'm not gonna hurt you. Just come with me. I can help you.
No. They'll find me.
Co tutaj za akcje się, się dzieją?
They said you were a monster. You're not Crispin, are you?
My name is Pierce.
No ładnie. Czyżbyśmy mieli towarzyszkę? Dobra, wyszedłem i co teraz? Aha, trzeba opuścić Infinite dziewięć dwa, czyli to wszystko? Przyszedłem tutaj, żeby zobaczyć tatuaż dziewczyny. I chyba będziemy szukać następnych ludzi z tatuażem. No nie wiem, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Czyli to są panie do towarzystwa po prostu. Nie, no zwykłe manekiny, nie wiem, o co tutaj chodzi.
Dobra, wyjeżdżamy stąd.
We hope you'll come back again.
<laughs> Szybka akcja. <laughs> Ciekawe, co sobie pomyśleli. Dobra. Uuu, ale fura.
I need a favor. I gotta get Poppy out of this place. Call Infinite ninety-two, pretend you're Crispin's assistant. Tell them I insist that Poppy be delivered to me at the auction.
Yes, okay. She'll be there. I'll make sure of it. Maybe Crispin has to die, but at least we can save this girl. That's something, right?
I'm not sure we can add things up so cleanly, but we're gonna get her out.
Dobra, czyli w tym momencie udało nam się wykonać tą misję. Misja wypełniona, tak jest. No i zobaczmy. Interwencja mściciela. Dostępny jest nowy pojazd, zdobyto punkty doświadczenia. Nic nowego nie ma, ale już mamy zaznaczone na mapce nowe zadanie. Proszę bardzo, jak tam będzie ciężko pewnie dotrzeć, ale to sobie zrobimy w następnym odcinku. Już będziemy powoli kończyć. Dwie misje główne udało nam się wykonać. Myślę, że to można uznać za <laughs> e, sukces. Zobaczmy, no dwadzieścia jeden procent już prawie. No i tutaj już jesteśmy. Aha, czyli teraz dostaliśmy właśnie to auto. Wspaniałe, ręcznie wykonane super auto. Luciano. A co tutaj dostaniemy? Trofeum przyznawane za rozgrywanie misji głównych. Aha, czyli za ukończenie aktu drugiego. Zbliżamy się coraz bliżej do końca tego aktu. No, jeszcze tylko cztery misje, tak więc myślę, że gdzieś za dwa trzy odcinki już będziemy w akcie trzecim, gdzie będzie tylko sześć misji, później osiem i ostatnia, pewnie najtrudniejsza, <laughs> ciekawe ile ją będę robił. siedem razy wykryliśmy przestępstwa, jedno zlecenie konwojowe, tutaj pięć zleceń macherów się udało zrobić i dwie kryjówki gangu. Śledztwa to tutaj nic, chociaż mamy jeden telefon na kartę, e, sześć wieży C T O S-u, jeden City Hotspot, dziesięć nagrań, czyli wszystkie. Tutaj nic online, może online kiedyś sobie pogramy, ale dajcie mi w ogóle znać w komentarzach, e, jeśli chcielibyście, żebym rozegrał jakąś tutaj misję poboczną czy cokolwiek. A tak, ja się będę głównie skupiał na misjach głównych, tak więc dwadzieścia jeden procent. E, I to by było tyle, tak więc widzimy się w kolejnym odcinku Watch Dogs. Dzięki za oglądanie, siemano!